E, witam, e, witam w kolejnym odcinku z serii Pograjmy se The Witcher trzy Wild Hunter. E, dziś, dzisiejszy odcinek będę prowadził ja. E, jeżeli nie wiecie, kim ja jestem, no to sobie obejrzyjcie poprzednie odcinki z moim udziałem, a tam trochę informacji personalnych zostało podanych. No także e, zapraszam do oglądania. <clears throat>
Jeszcze miałeś powiedzieć, że śpisz.
O kurcze! O kurcze! O kurcze, ja tu nie wiedziałem, że mi, ja tu nie wiedziałem, że mi kolega kazał walczyć z niedźwiedziem na samym. W ogóle fajna tutaj się scenka za, zrobiła. Już Geralt został na samym początku stratowany przez niedźwiedzia. No ale dobra, w takim razie musimy tego stwora pokonać. Nie wiem, czy za niego jest jakaś nagroda, czy nie ma nic. Bo mój kolega śpi obok mnie, więc... O kurcze. Dobra. Załaduj ostatni zapis gry. <clears throat> Mam nadzieję, że już go nie spotkamy. Bo nie był to jakiś... Yy, nie była to postać, którą należało yy, pokonać, aby przejść do następnego, do następnej części fabuły.
Dobra ta pizza.
No wiem, wiem. Siedliśmy sobie pizzę i... No dobra była, także możecie nam tylko zazdrościć. W bardzo fajnym miejscu mnie przeniosło. Także tak, zrobimy to... Zrobimy tam, pójdziemy, gdzie mamy iść.
Lubisz świerszcze?
A, tutaj się znajduje. Tutaj się znajduje nasza płotka.
Wcześniej nie jadłem, znaczy jadłem, ale ostatnio dopiero zacząłem jadać dzisiaj deserowi i się dowiedziałem, że jest taka dobra. Nie możesz nie powiedzieć.
Jedziemy. <clears throat> Porozmawiać z myśliwym Nilenem.
I co, paskudo?
Dziki pies. Niedobrze. Już potrzebuję pomocy.
Ach, no błagam. Taka łatwa gra. A tak, tak, tak to nie powinno być, że ja tak przegrywam łatwo. <clears throat> Ciekawa podpowiedź. Warto wiedzieć na przyszłość.
Co tam było wpisane?
Dobra. Może pobiegniemy na piechotę. Szakłak. Szakłak. Fajna nazwa.
Ciekawą rzeczą jest też to, że ja mogę mówić, a on tego nie słyszy.
O, jakieś wisielce.
Nagrywa się wszystko.
Nieźle się zapowiada.
On mnie nie słyszy, ale on słucha tylko wszystko.
Pięknie bije światło Boga.
To jest... Pomimo to, że jest silnie wierzący, więc często z nim takie nawiązania. Mateusz, to znaczy no, kolega Michał chciałem powiedzieć. Bo nikogo nie słyszy. Mikrofon jest bardzo czuły, więc wy powinniście mnie usłyszeć.
Dobra, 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 dobra.
No.
Nie mam po-, nie chcę powtarzać błędu yy, sprzed kilku minut.
Ale musisz go uratować, musisz go uratować. Musisz go uratować.
Chociaż tutaj kolega przejął teraz stery. Z niewiadomych przyczyn pragnie pokonać te utopce. No, ciekawie się zapowiada, jakiś puszczyk mamy.
Fajny ten mikrofon.
Mhm, wiem.
Piękna rzecz.
O kurczę.
No nie poszło.
Niewygodnie się.
Ale faktycznie inna, inna muzyka jest niż, yy, niż w kilku poprzednich odcinkach, to na pewno.
As, as I said.
Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Dobra. <clears throat> Bo to jest odcinek, który ja prowadzę.
Precz. Tak, tak, wiem o tym.
Więc przejmę ster.
Precz. E, mogę ci oddać go tylko pod warunkiem, że zabijesz tego utopca, że ci się to uda, okej? I uratujesz tego gościa.
Nie, to ja nie, e, to ja nie chcę.
Nie.
E, to ja nie chcę. Dobra, to ja już stąd idę.
<clears throat> Uspokój się i nie denerwuj mnie.
Dobra, i idę stąd, bo to już nie ma co tak patrzeć. Dobra, idę i koniec, koniec, koniec tego dobrego. Tak będę udawał, że już... Koniec, już, już nie będę nagrywał, bo to nie ma naprawdę sensu. Już do, dosyć, nie, to, to, to się nie powinno udać. I koniec nagrywania, dawaj szybko. Zatrzymaj.
Okej.